To była kontrola tylko i wyłącznie dokumentów. Od czasu do czasu kontrolujący wchodził do naszego busika i spoglądał na nas dziwnym wzrokiem. My nie okazywaliśmy żadnego zainteresowania. No, udawaliśmy, że nas to nic nie obchodzi. By absolutnie nie wzbudzać jakichś podejrzeń czy albo, albo nie prowokować po prostu.
A pytania, dlaczego do Burundi?
Nie, oni nie zadawali nam takich pytań. My byliśmy im obojętni. Turyści tam naprawdę są tym ludziom, którzy tam mieszkają, obojętni, a już biali to w ogóle. Oni tam znają białych, ale myślę, że od tej strony takiej najgorszej, dlatego że te sprawy Tutsi i Hutu i ta belgijska kolonia to zostawiła jakiś ślad, bo te plemiona Tutsi i Hutu zostały w sposób sztuczny utworzone i na tym tle potem doszło właśnie do tego ludobójstwa. Więc w tej chwili w Burundi widzi się najwięcej właśnie białych, ale to są właśnie ludzie z Organizacji Narodów Zjednoczonych, natomiast turystów tam naprawdę jest garstka. Myśmy mieszkali w takim hotelu w Bujumburze, to jest największe miasto Burundi. Hotel w sumie wyglądał dosyć dobrze, tak z zewnątrz, natomiast wewnątrz, no, do naszego standardu to daleko, daleko, no już nie mówiąc o tym, że nawet nie było ciepłej wody, była woda tylko zimna, ale był prysznic. To są takie standardy afrykańskie. Podróżując po krajach trzeciego świata, to po prostu trzeba się z tym liczyć. Jeżeli ktoś nie ma ochoty na takie warunki, no to, no to musi skorzystać z innych kierunków, bo takie są realia i nam się wydaje, że jest to mało, natomiast dla nich jest to bardzo dużo, ponieważ oni mieszkają w budach, szałasach, w jakichś lepiankach, z gliny, z trzciny, więc nawet gdybyśmy mieli jakieś zastrzeżenia, to oni naprawdę by nie wiedzieli, o co chodzi.
Ngo ariya nomariza inyambo, ngo aho guterera bagutenda, ngo uzaterere Nyabarongo, ni Nyabarongo mugezi utemba.
W Bujumburze jest takie miejsce, do którego ch- chcieliśmy właśnie dotrzeć. To jest taki pomnik, który powstał ku czci zamordowanego rewolucjonisty. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku zginął on z rąk Belgów I w Bujumburze właśnie postawiono mu pomnik. Chcieliśmy tam wejść na teren tego pomnika, tego obiektu, bo to jest taki park i tam jest usytuowany ten pomnik. Nie wiemy dlaczego, ale żadnej grupie się jeszcze nie udało wejść na ten teren. Momentalnie, kiedy my pojawiliśmy się właśnie przy ogrodzeniu, zaraz zjawili się żołnierze z karabinami na sznurkach i powiedzieli nam, że absolutnie nie wyrażają zgody, żebyśmy weszli na teren tego obiektu. Więc musieliśmy się zadowolić tym, że zrobiliśmy sobie zdjęcia z pewnej odległości. To miejsce jest bardzo ładne, ponieważ jest położone nad jeziorem Tanganika, więc w jakiś sposób można powiedzieć, że tą atrakcję żeśmy sobie udoskonalili chociaż w ten sposób. Następnym punktem w Burundi był kamień postawiony ku czci Livingstona, człowieka, który był misjonarzem i który podróżował po Afryce i w pewnym momencie wieść o nim zaginęła. Właśnie tam w Burundi postawiono taki kamień, na którym jest wyryte jego imię i nazwisko, a poza tym w tym miejscu inny podróżnik i inny badacz Afryki, Stanley, spotkał tego Livingstona i właśnie na cześć tego spotkania postawiono taki kamień z wyrytą datą. Kiedy byliśmy właśnie obok tego kamienia, akurat dzieci wracały ze szkoły, mieliśmy taką krótką sesję fotograficzną, no bo oczywiście, no może nas te dzieci tak bardzo nie dziwiły, ale tak jak mówię, tam w Burundi jest tak, że no tych białych jest bardzo mało, jeżeli się gdzieś odejdzie poza granice miasta, no to jesteśmy taką wspaniałą atrakcją turystyczną, ale to właśnie dla tych ludzi, którzy tam mieszkają. Kiedy podróżowaliśmy po Burundi, chcieliśmy dotrzeć do wodospadów Kagera, też oczywiście mieliśmy mnóstwo z tym przygód, ponieważ kierowca nie za bardzo znał drogę. Każdy wskazywał inny kierunek, także błądziliśmy bardzo długo. Kiedy tam się znaleźliśmy, oczywiście okazało się, że trzeba wykupić sobie jakiś bilet wstępu. Te bilety wstępu miały być wypisane przez wojskowych. My oczywiście poprosiliśmy o nie, to okazało się, że panowie nie mają kartki papieru. Kiedy daliśmy kartkę papieru, okazało się, że nie mają długopisu, że jest już ten długopis, to okazało się, że nie potrafią pisać. Ale byli bardzo mili, więc wszystko <laughs> skończyło się <laughs> bardzo dobrze. Myśmy zapłacili tyle, ile trzeba było, zostaliśmy tam wpuszczeni na teren tych wodospadów bez biletów, ale atmosfera była bardzo przyjemna.
Bez biletu.
Obok tych wodospadów jest źródło Nilu, które też jest takim miejscem bardzo śmiesznym, ponieważ jest to taka rura wychodząca z góry. Dosłownie rura, która wychodzi z góry. To jest właśnie źródło Nilu. Daje ono wodę wszystkim okolicznym domostwom, które znajdują się dookoła. Bardzo nas to śmieszyło, bo liczyliśmy rzeczywiście na jakieś takie źródełko, prawda, gdzieś jakiś szum, a tutaj się okazało, że to jest takie Bardzo, bardzo prymitywne, no ale przynajmniej wiemy w tej chwili, jak to wygląda. I obok tego źródła również postawiony jest pomnik w kształcie piramidy. Został on postawiony ku upamiętnieniu tych osób, które odkryły te źródło. Tych badaczy było bardzo dużo, więc postanowiono, że w tym miejscu będzie taki pomnik. Kiedy się na niego wejdzie na górę, no to rozpościera się bardzo piękny widok na Tanzanię. Kiedy mieliśmy dotrzeć do tych wodospadów Kagera i kiedy mieliśmy zobaczyć te źródła Nilu, to był dokładnie cały dzień, zaczął padać deszcz, już zmierzchało, zaczęło się robić ciemno, no wiedzieliśmy, że musimy wrócić do naszego hotelu w Bużumburze. No i oczywiście jedziemy sobie spokojnie, zadowoleni, no i znowu powtórka z rozrywki, czyli patrole, szlabany, zatrzymania. Trzeba było od czasu do czasu zapłacić okup po to, żeby nas puszczono dalej. Niby mówiono, że zatrzymują nas dlatego, że obszar jest bardzo niebezpieczny i że jeszcze grasują rebelianci. Dla naszego bezpieczeństwa musimy sobie szukać jakiegoś hotelu. Ale gdzie tu szukać hotelu, jak jedyny hotel jest w stolicy Bużumburze, więc nie mieliśmy innego wyjścia. A poza tym droga wiodła przez lasy, pola, także w ogóle nie było szans na to, żeby przenocować. No ale jakoś takimi etapami, powolutku, powolutku udało nam się dotrzeć do Bużumbury. Było bardzo ciemno i takiej stolicy to nie widziałam, ponieważ tam nie ma elektryczności. No emocje były trochę takie, ale na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Ale ja tak myślę, że największe wrażenie to wywarła na mnie wizyta u sióstr zakonnych, duchaczek w Burundi, bo kiedy byliśmy na lotnisku, to poznaliśmy właśnie siostrę Dolores. Siostrę, która prowadzi miejscowy ośrodek zdrowia w Bużumburze, gdzie otacza opieką dzieci osierocone właśnie wskutek wojen plemiennych, które są chore. Są to cztery siostry zakonne i prowadzą one bardzo prężnie ośrodek zdrowia. Kiedy my dotarliśmy właśnie do tej misji, pięćset dzieci było zaszczepionych na polio. Ta wyprawa do sióstr, to można powiedzieć, że była ona pod jakimś takim jednym wielkim znakiem zapytania, ponieważ my cały czas czekaliśmy też na sygnał od sióstr, czy będziemy mogli przyjechać, no bo wiadomo, siostry mają swoją posługę. Najpierw muszą one wykonać te czynności, które do nich należą, a potem dopiero mogą ewentualnie zajmować się gośćmi. W pewnym momencie dostaliśmy telefon, że właśnie już siostry na nas czekają. Okazuje się, że misja ta jest w Bużumburze, ale w takiej dzielnicy, takiej, która ma bardzo trudną historię, ponieważ kiedy były właśnie te walki plemienne Tutsi i Hutu, to właśnie ta dzielnica, dzielnica Mirango, była zrównana z ziemią. I ta misja właśnie powstała w samym centrum tej dzielnicy.
Powiem szczerze, że podziwiam siostry, ponieważ one były tak strasznie spokojne i widać, że zdają sobie doskonale sprawę z tego, że one są cały czas zagrożone, bo te wojny plemienne nie tak do końca zostały zażegnane. Co chwilę słyszy się, że gdzieś dochodzi do zabójstw. Tego typu sytuacje w tych krajach są jak gdyby wpisane w rzeczywistość, tak jak głód, tak samo i wojny plemienne. Jest to coś, z czym ci ludzie się rodzą. I też to, co zauważyłam, to nie ma tam za bardzo poszanowania dla życia ludzkiego, dla życia zwierząt. Tam się żyje z dnia na dzień i ważna jest chwila, ważny jest moment, żeby się wzbogacić na przykład nagle, czyli można kogoś zabić. Co z tego, że ja będę za to siedział albo nie, może mi się uda, ale ja będę miał pieniądze. Myślę, że to głównie o to chodzi, bo nawet te waśnie między Hutu i Tutsi, to chodziło o to, że dokonano sztucznych podziałów między Tutsi i Hutu. Tutsi to byli ci, którzy mieli co najmniej dziesięć krów i byli pasterzami, czyli byli oni bogatsi, bo krowa w Afryce jest wyznacznikiem bogactwa. Poza tym Tutsi byli wyżsi i mieli takie bardziej smukłe rysy twarzy, pociągły nos. Natomiast Hutu to byli ci niżsi, ci, którzy harowali na polach. Zawsze było im gorzej z wyglądu, niscy, krępi, z takimi płaskimi nosami. I takich podziałów dokonali Belgowie, którzy potem zmierzali do tego, żeby te dwa plemiona skłócić, bo takim skłóconym ludem jest łatwo manipulować. To doprowadziło właśnie, że w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym doszło do ludobójstwa właśnie na terenach Burundi i o czym się nie mówi, bo mało, bardzo mało osób wie w ogóle, że takie państwo jest w Afryce, i Ruandzie. W Ruandzie ta sytuacja już w tej chwili jest ustabilizowana, chociaż ja nie miałam takiego wrażenia. Oczywiście rozmawiałyśmy z siostrą na wiele tematów, pytałyśmy o choroby, pytałyśmy o to, czy się nie boją malarii, bo jeżeli się wyjeżdża do takiego kraju jak Afryka, no to my musimy obowiązkowo zażywać leki, które nas ochronią przed tą chorobą. Natomiast siostry malarię traktują jak, tak jak my przeziębienie. Biorą to pod uwagę, że są narażone, ale w ich przypadku nie ma sensu zażywanie lekarstw, ponieważ te lekarstwa bardzo źle wpływają na wątrobę i no wcześniej czy później mogłoby to się źle skończyć. Siostry bardzo mile wspominają kuchnię polską i z tego, co nam mówiły, to oczywiście próbują jakieś, robić jakieś pierogi.
Mają swój ogródek, tam uprawiają jakieś warzywa. Bardzo chciałyby, żeby wyszły im takie nasze polskie ogórki kwaszone. Mówi, że w tych warunkach to niestety się to nie udaje, ale próbują. Może akurat kiedyś im się uda trafić z proporcjami i smakiem, tak żeby po prostu zapachniało u nich troszeczkę domem rodzinnym Polską. Poszłyśmy również do kapliczki, gdzie siostry codziennie modlą się, tam wszyscy uklękliśmy, odśpiewaliśmy Czarną Madonnę. Było to takie bardzo wzruszające momenty i myślę, że długo, długo, na bardzo długo zostaną w pamięci. I na koniec jedna z sióstr poprosiła dzieci, żeby zaśpiewały piosenkę po polsku. I proszę sobie wyobrazić, że w jednej chwili chyba z trzydzieścioro dzieci przybiegło do nas. W środku stała siostra i oczywiście wtórowała tym dzieciom. Dzieci śpiewały piosenkę po polsku o murzynkach. Nawet słowo, prawda, murzyn to takie wydawałoby się, że słowo niepoprawne troszeczkę, a jednak tam to zupełnie nikogo nie razi i, i, i no mieliśmy okazję posłuchać właśnie śpiewu tych dzieciaków. Takich rzeczy jak aparaty fotograficzne, czy kamery, czy nawet telefony komórkowe, to jakiś kosmos dla nich. Ja wiem, że w Afryce jest tak, że nawet nieważne jest to, czy taka komórka będzie działała, czy nie będzie działała. Ważne, żeby ją mieć i żeby pokazywać, że się ma taki gadżet, bo wtedy człowiek się czuje lepiej, jest postrzegany jako osoba majętna, ma wyższy status. No, Afrykanie tacy są, to nas czasami może dziwi, no ale, ale tak jest.